Dzień dobry, Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska i portal internetowy Dzień Dobry Białystok. Jesteśmy dzisiaj w gościnnych progach restauracji Gramofon, a ze mną dzisiaj w rozmowach niekontrolowanych Maciej Kudrycki. Wrócił niedawno z Madrytu.
Witam serdecznie.
Jak było w Madrycie? Jak pogoda w Madrycie w ogóle?
Ciepło, gorąco, atmosfera gorąca.
Ale nie, no już tam wiosna jest, jakieś kwiatki mają.
Nie no, w Madrycie to generalnie zawsze jest ciepło, nie ma takich spadków temperatury jak u nas, ale było osiemnaście stopni, słonecznie, fajnie.
Właśnie, bo wy w Madrycie graliście mecz na boisku trawiastym, więc tam musiało być cieplej. U nas, u nas to, to...
Znaczy graliśmy na boisku trawiastym, ale to była sztuczna trawa, także
Aha, czyli no ale śniegu nie było.
no śniegu absolutnie nie.
No właśnie, bo y, graliście mecz w Madrycie, ale to był taki mecz nietypowy, bo graliście z Oldboyami Jagiellonii, bo właśnie trzeba najpierw powiedzieć, że Maciek jest z drużyny Jagiellonii Oldboyów All Stars. Jest taka drużyna, gra mecze. No i właśnie niedawno pojechaliście właśnie do Madrytu zagrać mecz z drużyną.
Rayo Vallecano Madryt, w dzielnicy Vallecas.
I właśnie teraz tym, którzy nie wiedzą, nie znają się na piłce nożnej, cóż to jest za drużyna? No bo tam Real, Barcelony to każdy zna, nie?
No Rayo Vallecano, tak, no właśnie Real, Real Madryt, Atletico Madryt to są drużyny gdzieś kluby generalnie topowe w Europie i na świecie, bardzo znane. Rayo Vallecano to jest drużyna z przedmieść Madrytu, z dzielnicy Vallecas. Jest to drużyna, która też przez wiele lat występowała w Primera División, na najwyższym szczeblu rozgrywek hiszpańskiej ekstraklasy, także na poziomie drugiej ligi grała w pucharach, w pucharze UEFA tak samo. No i to jest drużyna, która była gdzieś w naszym zasięgu, żeby zorganizować taki mecz, bo gdzieś Real i Atletico są jakby poza naszym zasięgiem, gdzieś tam ciężko taki mecz zorganizować. No z Rayo było łatwiej.
No właśnie, ale tutaj jest, było takie duże zainteresowanie tym meczem, no bo jednak tak, nie, nie każda drużyna ma druży-, jakby tą, tą drużynę oldboyów. Ile u nas w ogóle jest osób w tej drużynie?
No w drużynie naszych All-Starsów jest, każdy może zagrać, kto gdzieś ma jakąś tam przeszłość związaną z piłką nożną, z Jagiellonią, to nie jest tak, my tam my nie mamy zamkniętych drzwi.
Czyli to nie jest taka stała drużyna.
To jeżeli tam ktoś do nas przychodzi, z nami się rusza, trenuje, gra, pasuje do naszej atmosfery, do naszej ekipy, to, to, to ma drzwi zawsze otwarte.
A do was to znaczy na przykład no do ciebie to okej, a do kogo jeszcze? Bo tam jest kapitanem Mariusz Lisowski. Zresztą Mariusz Lisowski będzie jeszcze moim gościem, tak już poza wszystkim.
Mariusz Lisowski, tak, to jest tutaj nasz jeden z, z najstarszych zawodników, weteranów tej, tej, tej drużyny, taka dusza towarzystwa, jest kapitanem i no, gdzieś on też ma wpływ na kształtowanie tego zespołu.
Dobra, ale wracamy do meczu w Madrycie. Jak to się stało, że w ogóle doszło do tego meczu? To była inicjatywa stąd, czy właśnie tam z Madrytu?
Jak do tego doszło? Nie wiem. <laughs> To znaczy, no, wracaliśmy z Brześcia, jak byliśmy na meczu z Dynamem Brześć i w busie powiedziałem chłopakom, że następny mecz to będziemy grali w Hiszpanii. No to padły takie salwy śmiechu, no jak w Hiszpanii? No dobra, ja popracuję trochę nad tym. No i taki zbieg okoliczności trochę, troszeczkę pomógł nam, gdyż poznałem takiego Hiszpana i gdzieś przez niego udało się nawiązać kontakt z ludźmi z, z Madrytu.
No i żeśmy mailowo ten mecz dogadali i, i
Czy ta zasada siedmiu kroków, tak?
sześciu, sześciu telefonów, czy tam siedmiu kroków, tak.
Sześciu.
No udało się, on tam miał znajomości w tym klubie Rayo Vallecano i gdzieś przez, przez, przez maile z tą fundacją, która się zajmuje tam drużyną tych weteranów, udało się taki kontakt nawiązać. Wszystko ustaliliśmy na mailach i pojechaliśmy.
No dobra, i teraz tak, pojechaliście tam w ile osób?
dwadzieścia dwie osoby cały, cały, cała kadra liczyła.
No to nie mało.
Nie mało, bo do tego jeszcze był z nami fotoreporter i osoba, która będzie z tego, z tego przeprowadzi taki wideoreportaż.
Czy to zdjęcia w ogóle mo- mo- możecie obejrzeć na portalu Dzień Dobry Białystok? Tam jest cała taka obszerna fotogaleria, ponad sto zdjęć, naprawdę są rewelacyjne zdjęcia i, i fajnie to wszystko wygląda.
Dziękujemy Maćkowi Gileskiemu, że z nami pojechał w ogóle. Pozdrawiamy.
Tak jest. A sam mecz, jak w ogóle daliście radę? Bo tam wynik to taki był trzy jeden, no ale to wstydu nie ma na wyjeździe.
No, żeby porównać wyniki polskiej drużyny z hiszpańskimi na przełomie ostatnich tam kilkunastu lat, to nie wiem, czy nie byłby to jeden z lepszych wyników. Ale było ciężko. Zapowiadało się wręcz tragicznie, bo po, chyba po siedmiu czy ośmiu minutach przegrywaliśmy dwa zero. No i było, było niebezpiecznie, ale jakoś, jakoś no, no, no to <laughs> akurat tutaj nie miałem nic do powiedzenia przy bramkach, ale no fajnie, że, że się drużyna podniosła i
Co może dobry bramkarz był? Nie no, ja mówię, jak było dwa zero na początek, a że nie skończyło się piętnaście zero, to, to musiał chyba być dobry bramkarz.
no, drużyna hiszpańska strasznie nas przycisnęła w pierwszych minutach meczu, zaskoczyła nas kompletnie. Myśleliśmy, że w tym wieku to nie stosuje się pressingu w, od pierwszych minut spotkania, no ale, ale wyszło jak wyszło. No, mieli naprawdę kilku topowych zawodników, między innymi strzelec dwóch bramek David Aganzo z przeszłością w Realu Madryt, z przeszłością w, w Primera División w Hiszpanii, gdzie strzelił ponad siedemdziesiąt bramek w dwustu meczach, więc to jest jeden z, jeden z top, z topowych zawodników hiszpańskich, o ksywie Matador, zabójca, więc yy, no, początek był ciężki, ale chwała chłopakom za to, że, że się podnieśliśmy i ten mecz naprawdę potem się wyrównał, mieliśmy swoje sytuacje, ale no mówię, no, to naprawdę, naprawdę postawili na wysoką poprzeczkę. Zresztą my w drugiej połowie też, też mieliśmy swoje sytuacje, też wysoko tą poprzeczkę postawiliśmy między innymi dla nich. Oni wymienili sporo, sporo składu. No mecz był wyrównany, zacięty, bardzo emocjonujący do samego końca, gdyż bramkę na trzy jeden straciliśmy w końcówce rzutu karnego.
Y Tutaj też była taka sytuacja, że wyście tam pojechali z promocją województwa podlaskiego, no ale jakby to było, gdyby ta promocja się zakończyła <laughs> wynikiem piętnaście zero.
No to dlatego byłem pełen obaw po pierwszych dziesięciu minutach. Myślę, naprawdę miałem czarne myśli i myślę sobie, po co ja znowu się pcham w jakieś takie niepewne mecze, niepewne jakieś niepewne sytuacje, ale na szczęście wszystko się w jakiś sposób dobrze ułożyło. No.
I właśnie chcę też zapytać tak o tą promocję, bo pojechaliście promować, no oczywiście sport, rozgrywki, ale jak właśnie drużyna ta z Madrytu przyjęła Was jako piłkarzy, jako Polaków, jako mieszkańców naszego województwa?
No to dość ciekawe pytanie, gdyż myślę, że ani jedni, ani drudzy o sobie dużo nie wiedzieliśmy. Na przykład no Hiszpanie w ogóle wydaje mi się, że o Polsce dużo nie wiedzieli, gdyż na swoich fanpage'ach, na swoich, w swoich social mediach informowali o meczu, a flagę wstawili Singapuru. Gdyż po, po naszej interwencji zmienili, więc za dużo o Polsce myślę nie wiedzieli, tym bardziej o, o, naszym, o, naszym, o naszym regionie.
Ale w stolicy Hiszpanii nie wiedzieć,
Pojechaliśmy do Madrytu zaopatrzeni w dużo pamiątek o województwie, w dużo różnych albumów, folderów, które przed meczem im wręczyliśmy i myślę, że, myślę, że oni gdzieś później po meczu w tych internetach grzebali, gdyż, gdyż była, gdy była rozmowa na temat meczu rewanżowego, to sami mówili o, o, o Białowieży, wspominali, że tam jest jakiś las, mówi, tak, gdzieś tam też czytali, słyszeli, więc, więc na pewno gdzieś, gdzieś tam, gdzieś tam patrzyli na to.
no to dowiedzieli się więcej na temat naszego województwa, myślę, że nie tylko, ale sama jakby atmosfera ta meczowa, ale i pomeczowa, bo to też jest ważne, tak? No bo mówimy teraz, że, że być może będzie mecz rewanżowy, no to znaczy, że y, chyba chcą tutaj przyjechać, tak? No coś im musiało się spodobać.
Tak, tak, to był, to był bardzo ciekawy mecz, bardzo wyrównany. Myślę, że Hiszpanie to jest taki dumny naród, oni byli pewni, pewni wygranej, wystawili bardzo mocną drużynę. Myślę, że specjalnie się do tego meczu przygotowywali.
Ja przepraszam, wejdę w słowo, w jakim wieku mniej więcej nasi piłkarze tam pojechali i w jakim wieku tam ci byli?
Myślę, że to było wyrównane, żeby zagrać w drużynie Oldboy jest taki, nie wiem, czy, czy to gdzieś jest unormowane prawnie, ale trzeba mieć, trzeba mieć trzydzieści pięć lat rocznikowo, żeby grać w Oldboyach. U nas był najmłodszy zawodnik trzydzieści pięć lat, u nich też. Ten David Aganzo, ta gwiazda hiszpańska, to miała trzydzieści osiem lat, więc no, u nas obrońcy mieli po czterdzieści sześć, po czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, różnie. No, taki przedział od trzydziestu pięciu do, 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 do pięćdziesięciu pięciu, tak jak Mariusz Lisowski.
Chce się jeszcze w tym wieku latać za piłką?
No to wciąga, to wciąga. Takie mecze wciągają i napędzają, dają takiego powera no, do organizacji następnych meczów. Ja powiedziałem, bo gdzieś tym się zajmowałem, między innymi organizacją tego meczu, że przed meczem już mówię, że to już ostatni mecz, więcej, więcej nie będę się denerwował, nie chcę jakby, bo to, to, to jest dość trudne, ale po meczu mówię, już, już chłopaki, no to gdzie następnych robimy, no to coś będziemy myśleli.
Tak, akurat. No właśnie, mecz rewanżowy.
Przede wszystkim będziemy, będziemy tutaj organizowali mecz rewanżowy najprawdopodobniej, bo już jestem po słowie właśnie wczoraj z prezesem Jesusem, wiceprezesem Jesus Moya, tak on się nazywa i, i tutaj jesteśmy na dobrej drodze, żeby, żeby, żeby oni tu przyjechali do nas na rewanż.
A można coś więcej właśnie na temat tego no, meczu rewanżowego, przynajmniej tam mniej więcej dookreślić, kiedy on miałby możliwość jakby tutaj się odbyć, nie wiem, w tym roku, w przyszłym?
No pierwsze pytanie, jakie zadają Hiszpanie, to jest takie, czy u was jest ciepło i kiedy będzie ciepło, żeby mogli przyjechać, jak <laughs> będzie ciepło. No to dlatego czekamy cztery pięć tygodni i oni mają podać nam tu datę i będziemy wszystko organizowali tutaj na miejscu już.
No w tym roku nie ma zimy, jest cały czas ciepło, nawet śniegu nie było, ale to już jakby na marginesie. Ale ja jeszcze chcę wrócić do trochę innego wydarzenia, bo tutaj na pewno o tym meczu rewanżowym będziemy informować, na, na pewno.
Mhm.
I redakcja Dzień Dobry Białystok będzie na pewno patronowała temu wydarzeniu, tak jak i patronowała wyjeździe do Madrytu. No wynik oczekujemy, że będzie w Białymstoku jednak lepszy, no, na naszej, na naszej ziemi.
No, w Białymstoku będzie rewanż, będzie rewanż ciekawy, gdyż no, nie wszyscy mogli pojechać, takich chłopaków fajnie grających do Madrytu. Tutaj będziemy trochę się wzmacniali.
Ale ja chcę zapytać jeszcze o inny mecz, właśnie ciebie, bo zagrałeś w, jako jedyny człowiek na świecie, nawet nie w Polsce, nawet nie w Białymstoku, tylko Maciek jako jedyny człowiek na świecie zagrał w drużynie narodowej Brazylii. E, zagrał razem z takimi zawodnikami jak Rivaldo, Viola, kto tam jeszcze był?
Paulo Sergio, Kleberson, Edmilson.
I, i żeby było ciekawiej, e, gdyby nie Maciek, e, Brazylia przegrałaby mecz z Polską. <laughs> Co to było za wydarzenie?
No to sytuacja taka miała miejsce w wrześniu w Chicago. Był międzynarodowy taki mecz Polska-Brazylia. Nie był to oficjalny mecz, oczywiście tutaj trochę Agnieszka przesadziła, że jako pierwszy, bo nie, nie był to oficjalny mecz.
No ale drużyna narodowa była, no.
Drużyna re, grali jako reprezentacja Brazylii, tak, zgadza się. I ja jako Maciej Kudrycki na koszulce miałem Kudrinho. Udało mi się w tym meczu zagrać i na tyle dobrze, że, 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 że ten mecz Brazylia w rzutach karnych wygrała.
Wybroniłeś karne,
Tak, zgadza się.
ale wybroniłeś też karne.
Tak.
I to było w Chicago. Jak chłopaki z Brazylii w ogóle ciebie przyjęli? No, bariera językowa to po pierwsze, tak? No, w ogóle ciebie nie znali, no bo no, no raczej chyba nie znali. No.
No nie, no to zgadza się. No, w szatni byłem dla nich totalnym anonimem, tam gdzieś to zaskoczenie, no okej. Przyjechali bez bramkarza, jest Polak w szatni. Bariera językowa gdzieś tam nie stanowiła problemu, gdyż ja rozmawiam po hiszpańsku, język portugalski, którym Brazylijczycy rozmawiają, jest w sumie dość podobny, więc gdzieś tam na boisku się dogadywaliśmy w jakiś sposób. Zresztą poza tym no, gdzieś tam jest jeszcze angielski, gdzie, gdzie taki język międzynarodowy. W szatni normalnie przyjemnie, jak, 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 członka, jak członka drużyny. No, zaskoczyło mnie to, że cała drużyna się modliła chyba z piętnaście minut przed samym wyjściem na boisko. W kółko otoczeni, wszyscy przyjechali ze swoim pastorem. To takie ciekawe to było.
A u nas przed wyjściem się nie modlą piłkarze?
No przede wszystkim chyba nasze drużyny z jakimś księdzem na mecze nie jeżdżą, ten ksiądz chyba do, do szatni nie wchodzi. Ja przynajmniej się nie spotkałem z czymś takim.
I właśnie jeszcze tylko tak, no bo zagrałeś w drużynie Brazylii jako jedyny człowiek na świecie. <laughs> Jeszcze ten mecz wygrał w zasadzie.
Mało tego, dostałem powołanie na następny mecz.
O właśnie, chciałam o to zapytać.
Tutaj był w Białymstoku przedstawiciel tej, tej drużyny, bo rozmowy się toczą na temat meczu rewanżowego w Polsce.
Białystok chyba już wypadł z gry, w grę wchodzą inne miasta, być może to będzie w Lublinie. No i też zaprosimy do tego meczu, do tego wydarzenia. Jeśli do takiego dojdzie, to najprawdopodobniej też zagram, jak zdrowie pozwoli.
Jako Kudrinho czy jako Kudrycki?
Jako Kudrinho.
Jako Kudrinho. <laughs> Słuchajcie, będziemy jeszcze informować na temat rewanżowego meczu na pewno All Stars Jagiellonia i drużyna z Madrytu. Ja nigdy nie mogę...
Rayo Vallecano.
Właśnie, ja nie mogę się tego nauczyć, bo ja nie znam hiszpańskiego. Zawsze chciałam się nauczyć hiszpańskiego, ale mi się nie udało. Maciek mnie będziesz uczył hiszpańskiego na tyle, ile to jest możliwe. Ja dziękuję swojemu gościowi za rozmowę. Będziemy się widzieć jeszcze niebawem, bo trzeba będzie jeszcze parę innych kwestii piłkarskich poruszyć. Dziękuję za rozmowę, za dzisiejsze spotkanie i dziękuję restauracji Gramofon za to, że nas serdecznie przyjęła.
Dziękuję również za zaproszenie.